Moi drodzy, dzisiaj pierwszy dzień kursowania pociągu z Polski do Chorwacji. Zapraszam na odcinek specjalny.
Zachować ostrożność i zbliżać się do krawędzi wagonu.
Na dworcu Warszawa Centralna, na peronie czwartym, na który wjedzie pociąg, całkiem sporo oczekujących pasażerów.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Nieco dalej jest ekipa telewizyjna, była pani z Polskiego Radia. Pociąg jest już w drodze, a ja zapraszam na kilka faktów na temat pociągu Euro Night Adriatic Express. 6 czerwca Ministerstwo Infrastruktury ogłosiło sprzedaż biletów na pociąg z Warszawy do Rijeki. Po drodze do Chorwacji pociąg zatrzyma się m.in. na stacjach w Opocznie, Włoszczowie, Sosnowcu, Katowicach, a następnie przez Czechy, Austrię i Słowenię uda się do Chorwacji, a łączna trasa to około 1240 km. Czas przejazdu ze stacji Warszawa Wschodnia do Rijeki to 20 godzin i 19 minut. Do dyspozycji pasażerów będą dwa wagony klasy drugiej oraz wagon z miejscami do leżenia. Na odcinku Pragersko-Postojna pociąg będzie łączony ze składem Retro Istria ze stacji Budapeszt Keleti do stacji Koper. Przyjazd do stacji docelowej Rijeka o godzinie 10:03. Wagony pociągu Adriatic Express pojadą z pociągiem Intercity Sobieski na odcinku Warszawa Wschodnia Wiedeń Westbahnhof. I na tym odcinku dla pasażerów będzie dostępny wagon restauracyjny. Odjazdy z Warszawy we wtorki, czwartki, piątki oraz niedzielę, a z Rijeki w poniedziałki, środy, piątki oraz niedzielę. Bilet w klasie drugiej w najtańszej ofercie kosztuje niecałe 194 zł, jednak my sprawdzimy teraz, ile faktycznie zapłacimy na dzień przed wyjazdem. Sprawdzam cenę biletu w czwartek. Mamy dwie opcje. Oferta bezzwrotna albo oferta elastyczna. W tej drugiej możemy bilet zwrócić. Po wybraniu klasy drugiej okazuje się, że wybór miejsca nie jest ze schematu. Wybieramy tylko, czy chcemy miejsce przy oknie, po środku bądź od korytarza. I myślę, że to jest bardzo duża niedogodność i to jest jedna z rzeczy, którą trzeba poprawić. Mamy godzinę 13:44. Pociąg właśnie opuszcza stację Warszawa Wschodnia i wjedzie na stacji Warszawa Centralna na tor szósty przy peronie czwartym.
Planowy przyjazd o godzinie 13:34 wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim.
Planowy przyjazd pociągu Euro Night Adriatic Express to godzina 13:50, a planowy odjazd o godzinie 14:05.
Prosimy zachować Legion. Scheduled arrival time 13:34.
Adriatic Express na telewizorku, brak zestawienia pociągu, jedzie.
Pociąg Intercity Sobieski z Warszawy Wschodniej do stacji Wiedeń Westbahnhof z grupą wagonów Euro Night Adriatic Express wjeżdża na tor szósty przy peronie czwartym. Tak jest, mamy okleinę. Na czele składu wagon kuszetka i dwa wagony klasy drugiej do stacji Rijeka. Zaraz przyjrzymy się im z bliska. Do Wiednia pociąg prowadzi wagon restauracyjny. Planowy postój na stacji Warszawa Centralna to 15 minut. Wagon 348 na końcu składu. Wagon restauracyjny. On zawsze jeździ z pociągiem Intercity Sobieski. Wagon numer 417, który pojedzie do Rijeki. Zobaczmy tabliczkę relacyjną. Sporo stacji zatrzymania. Stacja Postojna i Pragersko. Między Pragersko a Postojną będzie ten skład jechać z pociągiem Retro Istria. Tak wygląda wagon klasy drugiej. Przedziały sześcioosobowe, gazetka, jakiś katalog. Ok. Wagon klimatyzowany, tabliczka elektroniczna. Jesteśmy teraz w kuszetce. To taki wagon z miejscami siedzącymi w ciągu dnia, które można później złożyć i się przespać. Wygląda on właśnie tak. Drabinka. I tutaj ktoś nim jedzie, jak widzicie.
Kojarzę pana z YouTube'a.
W wagonie kuszetka mamy także poczęstunek dla pasażerów. I ten poczęstunek jest dostępny do samego końca, do Rijeki. Moi drodzy, najważniejsza rzecz w długiej podróży to sprawna toaleta. I taką tutaj mamy. Niektórzy mają troszkę lepsze kamery niż ta moja. Pociąg jest fajny, ale najfajniejsza jest lokomotywa Adriatic Express, specjalna okleina. Są rybki, łódeczki, muszelki. Pociągają nas Bałkany. Vectron Cargo Unit. Vectron o imieniu Ingo. Wygląda bardzo ładnie.
Bardzo dobrze, że ten pociąg ma 15-minutowy postój, bo tak naprawdę sporo osób tutaj przyszło go sobie obejrzeć, wejść do środka. Zastanawiam się, czy podoba się Wam ten Vectron w specjalnej okleinie. Ja już swoje zdanie wyraziłem, jestem jak najbardziej na tak. Zobaczcie, jaki czysty jest ten elektrobus, odbija się w nim podłoga. Chciałem powiedzieć, że zostały 4 minuty do odjazdu, ale pociąg jest opóźniony 10 minut. Być może czekamy na skomunikowanie z innym składem. Zobaczcie, filmuję, jak pan filmuje. Zobaczymy ostatecznie, o której godzinie odjedzie ten skład. Odjazd tego składu, w zasadzie najważniejsze ujęcie, jakie chciałem zdobyć. No na razie tego nie zrobię, bo pociąg zwiększa opóźnienie i nie wiemy tak naprawdę dlaczego.
12, 13, 14 zatrzymują się w sektorze pierwszym i drugim.
Pociąg zwiększa opóźnienie do 20 minut. No nie wygląda to dobrze. Muszelka oraz rybka. A tutaj na drzwiach kolejna rybka. Tak, możemy sobie teraz z bliska na spokojnie obejrzeć jeszcze raz ten elektrobus. Na razie na semaforze wyjazdowym mamy sygnał stój. I to są chyba ptaszki, te białe tutaj znaczki. Coś czuję, że w ciągu 5 minut ten skład ruszy. Jednak zagadka się wyjaśniła. Czekaliśmy na opóźniony ekspres Intercity Premium z Gdyni Głównej. A tutaj mamy listę krajów, po których może poruszać się ta lokomotywa. Na tablicy pojawił się winowajca opóźnienia ekspres Intercity Premium z Gdyni do Krakowa. I ten skład właśnie wjeżdża na tor 8 przy peronie czwartym. Będzie przesiadka
Pociąg Intercity Zamoyski do stacji
ED 250 014.
Do stacji Wiecha Wartów.
I proszę Państwa, na semaforze wyjazdowym sygnał zezwalający na odjazd Euro Night Adriatic Express jako grupa wagonów z pociągiem Intercity Sobieski opuści Warszawę Centralną z opóźnieniem około 30 minut.
Zbliżać się do Jest pociągu o godzinie 14:35. Is arriving on track 3. Please stand clear.
No i skład rusza.
I dalej mamy już grupę wagonów do stacji Wiedeń Wschodni, Zachodni, przepraszam.
Znajdują się w syfonie.
Przed nami lokomotywa Taurus, pociąg Intercity Silesia.
Przesyłkę konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w jego jedynej 12.
A ja pozdrawiam serdecznie mojego młodego widza Jerzyka
Data wyjazd pociągu o godzinie 13:40.
i składam najlepsze urodzinowe życzenia. Urodziny już za kilka dni będziesz mieć. Życzę Ci łapania wielu ciekawych składów, no i wszystkiego, co sobie wymarzysz, zamarzysz. Pociąg Silesia do Pragi. Na końcu składu grupa wagonów do stacji Bohumin.
Prosimy
Linia S3 na lotnisko. Jedna jednostka Elfa. Wjeżdża skład zespolony PKP Intercity Flirt z Olsztyna Głównego do Krakowa Głównego, czyli Intercity Kolberg z godziny 12:10. Opóźniony 90 minut. Tak czasami bywa. Rusza skład Polregio Lutynia relacji Warszawa Wschodnia, Poznań Główny. Rusza opóźniony pociąg TLK Lubomirski ze Szczecina do Zakopanego. Lokomotywa EU 160 070. Z niewielkimi przygodami pociąg udał się w dalszą drogę. A ja pięknie dziękuję za uwagę. Życzę miłego weekendu. Cześć!